Kontrowersyjna opinia, ale moim zdaniem większość tak zwanej przemocy domowej to dwoje ludzi wzajemnie sobie dokładających w ramach rozstania, a nie tak jak się nam próbuje to przedstawić, tata w koszulce żonobijce okładający mamę, no i trzeba ją tutaj ratować z każdej strony. Jak widzę to na przypadku wielu spraw, panie potrafią być co najmniej tak samo brutalne i bezwzględne w walce o swoje jak panowie. No i tutaj pojawia się hasło alienacji rodzicielskiej, które negują środowiska kobiece. Środowiska kobiece feministyczne twierdzą, że alienacja rodzicielska nie istnieje, bo nie stwierdzono syndromu alienacji rodzicielskiej. Ale zachowania takie, że jeden z rodziców odcina drugiego od dzieci, to jak najbardziej występuje. I dlatego zawsze bardzo mnie irytuje, kiedy ktoś twierdzi, że to wszystko nie istnieje, istnieją tylko mamy, które bronią swoje dzieci przed przemocowym drugim rodzicem. No nie.
Nie możemy nieustająco nazywać każdą sytuację, w której rodzice nie są w stanie się porozumieć co do opieki nad dzieckiem, że to jest tylko i wyłącznie konflikt. Jakaś część tego będzie konfliktem, ale jakaś część też będzie próbą stosowania przemocy również po ustaniu tego związku.
Tak, musimy się nauczyć rozróżniać te sytuacje, tyle że jeżeli proporcje są takie, że większość wypadków to jest właśnie konflikt, a nie ta przemoc, no to w tej sytuacji chyba nie warto podchodzić do każdego możliwego wypadku, jakby to z automatu była przemoc, bez żadnych oznak, od razu przyjmować na wiarę to, co mówi jedna strona, nie?